W jednym z poprzednich odcinków poznaliśmy zbudowaną w Irlandii kolej jednoszynową Lartigue'a, która mimo pozornie niezgrabnej konstrukcji okazała się udanym rozwiązaniem. Ale nie była to jedyna kolej jednoszynowa. Mniej więcej w tym samym czasie, po drugiej stronie Atlantyku, Joe Meigs zaproponował rozwiązanie, o którym śmiało można powiedzieć, że wyprzedziło swoją epokę. Niestety, z wielu powodów nie odniosło ono sukcesu. Ale jak zwykle, zacznijmy od początku. Josiah Vincent Meigs, zwany po prostu Joe, urodził się w Tennessee w tysiąc osiemset czterdziestym roku. Już jako nastolatek miał obsesję na punkcie kolei. Już w wieku czternastu lat pracował nad prototypem nowego typu sprzęgu kolejowego. Ale jego los odmienił się dramatycznie, gdy jako młody praktykant w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku przeżył wypadek kolejowy. Od tamtej pory miał jedną misję – stworzyć system, w którym podobny wypadek byłby niemożliwy. Po wojnie secesyjnej Meigs trafił do Massachusetts, gdzie zaprzyjaźnił się z generałem Benjaminem Butlerem, jednym z najbardziej wpływowych polityków w tym stanie. Joe zyskał reputację zdolnego wynalazcy, był autorem karabinu Meigsa i kilku innych patentów. Przy okazji z pasją dłubał przy swoim wielkim marzeniu – bezpiecznej, szybkiej i eleganckiej kolei miejskiej. W spisie powszechnym z tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku przy jego nazwisku jako zawód wpisano wynalazca. Marzenie Meigsa było śmiałe nawet jak na tamte czasy, w których wszystko wydawało się możliwe. Chciał stworzyć bardzo bezpieczną, parową kolej miejską, która nie będzie zaciemniać ulic tak jak ówczesne koleje nadziemne, masywne stalowe konstrukcje przypominające metalowe mosty nad miastem. System Meigsa kładł nacisk na bezpieczeństwo, wygodę i funkcjonalność. Tory składały się z dwóch szyn, jednej zamontowanej nad drugą, wspartych na jednym rzędzie słupów. Ten pojedynczy system podpór eliminował cztery piąte konstrukcji, które w innych kolejach nadziemnych zaciemniały ulice. Para kół pochylonych pod kątem czterdziestu pięciu stopni dźwigała ciężar lokomotywy, tendra i wagonów, natomiast druga para, umieszczona poziomo wewnątrz lokomotywy, obejmowała górną szynę i zapewniała napęd. Z racji wyniesienia ponad ulicę w systemie Meigsa do wypadku mogło dojść w zasadzie tylko wtedy, gdyby dwa pociągi znalazły się na tym samym torze. W sytuacji awaryjnej maszynista mógł wspomóc hamowanie silnikiem, każdy wagon miał niezależne hamulce, sprzęgi blokowały się przy kolizji, a maszynista mógł w awaryjnej sytuacji jednym zaworem rozłączyć skład, by zmniejszyć impet uderzenia. Kabina maszynisty była podniesiona, co zapewniało mu dobrą widoczność i kontakt z załogą.
Wagony, podobnie jak lokomotywa, miały cylindryczny kształt, by zmniejszyć opór powietrza i naprężenia. Wnętrza wyłożono niepalnymi panelami. siedemdziesiąt dwa tapicerowane siedzenia rozmieszczono jak w wagonie salonowym. Były ruchome, obracały się i składały, aby zwolnić miejsce na bagaż. Układ ten pozwalał przewozić o trzydzieści trzy procent więcej pasażerów niż typowy tramwaj konny. Meigs pragnął, by jego system umożliwiał robotnikom wygodne mieszkanie na przedmieściach przez zapewnienie łatwego dojazdu do pracy. Pociągi miały kursować z prędkością trzydziestu dwóch kilometrów na godzinę, a dzięki gęstej sieci przystanków miały ograniczać czas podróży pieszo. Wyobraź sobie wyglądający jak pocisk parowóz, który sunie po pojedynczym rzędzie kolumn zaledwie cztery metry nad ziemią. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku to brzmiało jak science fiction, ale droga do marzeń Meigsa była wyboista. Prawo kolejowe stanu Massachusetts wymagało, by koncesję zatwierdził parlament stanowy, zanim rozpoczną się prace budowlane. Po kilkuletnich staraniach Joe uzyskał koncesję na budowę linii kolejowej, ale warunki tej koncesji były tak restrykcyjne, że praktycznie uniemożliwiały realizację projektu. Najtrudniejsze były zapisy wymagające budowy toru testowego i wpłacenia pełnego kapitału przed rozpoczęciem budowy. Na dodatek dwa miesiące po otrzymaniu koncesji nastąpił kryzys finansowy. Aby przyciągnąć inwestorów i spełnić wymogi koncesji, Meigs wraz z przyjaciółmi założył Meigs Elevated Railway Construction Company i zebrał dwieście tysięcy dolarów na budowę toru doświadczalnego. Prawo kolejowe pozwalało władzom miejskim decydować o przebiegu, szerokości toru, nachyleniu i prędkości każdej kolei miejskiej. Już dziewiątego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku Meigs złożył wniosek do władz Cambridge o wskazanie lokalizacji dla toru. Niedługo po tym John Squire został głównym udziałowcem spółki i przekazał działkę niezabudowanego, sztucznie usypanego gruntu w okolicy swojej rzeźni, aby tam zbudować tor testowy. Meigs był zachwycony możliwością przetestowania swojej kolei na takim podłożu, by dowieść jej niezawodności. Choć koncesja wymagała budowy co najmniej mili toru, przed uzyskaniem zgody na lokalizację w Bostonie uznano, że wystarczą tysiąc sto trzydzieści trzy stopy, aby sprawdzić wszystkie potencjalne problemy konstrukcyjne. W końcu zbudowano tor testowy z ostrymi zakrętami oraz stromymi wzniesieniami. W czerwcu tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku otwarto kolejkę dla publiczności. Ludzie mogli wsiąść i przejechać się po tej dziwnej, parowej kolejce unoszącej się nad ziemią. dwudziestego siódmego października tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku inżynier George Stark, bezstronny spoza miasta, Został wyznaczony przez komisję kolejową do zbadania bezpieczeństwa i wytrzymałości toru. Po dwóch miesiącach testów uznał system za praktyczny i bezpieczny. Gdy nadzieje Meigsa zaczęły rosnąć, czwartego lutego tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku podpalacz spalił wagon pasażerski w hangarze. Ocalały tylko koła i podłoga. Meigs nie poddał się i natychmiast odbudował zniszczenia. Jednak nawet tak imponująca demonstracja nie przekonała władz Bostonu. Miasto było już zafascynowane nowym wynalazkiem – elektrycznym tramwajem. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku ruszyła pierwsza linia elektryczna, a Meigs z przekonania miłośnik pary uznał elektryczność za drogą i zawodną modę. To był jego błąd. Z biegiem lat Meigs tracił inwestorów. Kolejne wnioski o budowę nowych odcinków odrzucano. Choć jego system został oficjalnie uznany przez Komisję Kolejową za bezpieczny i praktyczny, nie znalazł ani jednego miasta gotowego, by go wdrożyć. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku z uporem godnym Don Kichota wydał broszurę True Rapid Transit, w której przekonywał, że elektryczność nigdy nie zastąpi pary. Rok później jego eksperymentalny tor rozebrano. A kiedy w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku powstała Boston Elevated Railways, Meigs miał jeszcze cień nadziei. Myślał, że to właśnie jego projekt zostanie wykorzystany. Ale władze postawiły na klasyczny system z podwójnym torem i elektrycznością. Joe nie mógł się z tym pogodzić. Odmówił współpracy, odrzucił pomysł modernizacji swojego systemu i w końcu sprzedał swoje prawa w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Dwa lata później jego idea została formalnie pogrzebana, dosłownie i prawnie, przez nową koncesję, która dopuściła budowę klasycznych, ciężkich, dwutorowych kolei nad Bostonem. Miasto, które mogło mieć lekką, parową kolej przyszłości, skończyło z ciemnymi, dudniącymi wiaduktami, które Meigs tak bardzo chciał zastąpić. Jeśli ciekawią Cię takie historie, to zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka, a tymczasem obejrzyj jeden z poprzednich filmów. Pragnę podziękować wszystkim wspierającym kanał oraz tym, którzy postawili mi wirtualną kawę. Jeśli chcesz dołączyć do tego zacnego grona, to linki znajdziesz w opisie.